Panie premierze, drodzy Państwo, dobry zbieg okoliczności spowodował, że w ważnych misjach udajemy się do, na rozmowy z naszymi sojusznikami w NATO, bo to jest rocznica wstąpienia, przystąpienia Polski do NATO, 26. Więc niech to będzie dobry znak, a mamy do załatwienia kilka poważnych spraw. O, o spotkaniu w Paryżu z tymi największymi yy, szefami, yy, szefami yy, resortów obrony największych państw europejskich powie za chwilę pan premier Kosiniak-Kamysz, ja jadę do, lecę do Turcji na spotkanie z prezydentem Erdoganem i no sprawa jest pierwszorzędnej wagi z punktu widzenia też interesów Polski i naszego bezpieczeństwa. Będziemy rozmawiali o roli Polski, roli Turcji, jeśli chodzi o stabilizację w regionie, jeśli chodzi o ocenę pierwszej tury rozmów, która się zakończyła, mówię o tej w Arabii saudyjskiej między Ukrainą a Stanami Zjednoczonymi, o możliwym zaangażowaniu i, i Turcji i Polski, jeśli chodzi o, o zapewnienie trwałego spokoju i pokoju w regionie, w tym na granicy rosyjsko-ukraińskiej. Dla Polski jest bardzo ważne, że skoro no tak ustaliliśmy i mam nadzieję, że nikt tego już w, w Polsce nie będzie kwestionował, że y, polscy żołnierze będą koncentrować się na obronie polskich granic, szczególnie z Rosją i Białorusią. I y, i z naszego punktu widzenia jest bardzo ważne, żeby państwa natowskie, europejskie, yy, równocześnie skutecznie gwarantowały stabilność po osiągnięciu rozejmu i pokoju yy, między, na granicy rosyjsko-ukraińskiej. I rola Turcji może być tutaj yy, kluczowa. Yy, z polskiego punktu widzenia yy, większa aktywność Turcji w regionie yy, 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 i w stabilizowaniu sytuacji na w froncie ukraińsko-rosyjskim byłaby ze wszech miar pożądana. Jak Państwo wiecie, na spotkaniu w Londynie, w którym uczestniczyłem, był także reprezentant Turcji. Było to no, dość znaczące wydarzenie i będę chciał kontynuować te wątki, które między innymi poruszyłem wtedy w rozmowie ze stroną turecką. Mam też Jednoznacznie pozytywną ocenę tego, co zdarzyło się wczoraj, w czasie rozmów między przedstawicielami Ukrainy i Stanów Zjednoczonych. Jak wiecie, sytuacja jest bardzo skomplikowana. Dla nas to jest, to jest kwestia pierwszorzędnej wagi, aby jak najszybciej doszło jednak do porozumienia przede wszystkim na linii Ukraina Stany Zjednoczone po tych turbulencjach, jakich byliśmy świadkami i yy, chyba nie przesadziłem mówiący. Wczoraj, w pierwszej reakcji na zakończenie tej fazy rozmów, że to jest chyba poważny krok w stronę pokoju, byliśmy stale informowani przez naszych sojuszników, przede wszystkim przez stronę ukraińską, zarówno przed spotkaniem, przed spotkaniem w Arabii Saudyjskiej, jak i tuż po minister Sibicha, który prowadził te rozmowy w imieniu Ukrainy, rozmawiał z ministrem Sikorskim. Znacie państwo komunikat obu ministrów, ja chcę dodać jedną rzecz dla nas fundamentalną. Wiemy, że sytuacja jest niestabilna, i wiemy, że dzisiaj bardzo trudno byłoby powiedzieć w jakiejkolwiek geopolitycznej sprawie, że coś jest, wiecie, załatwione na amen. Ale <laughs> strona ukraińska chyba się nie myli, mówiąc, że to jest prawdziwy, pozytywny przełom. I dla nas jest bardzo ważne, że doszło do takiej dobrej, pozytywnej korekty. Po obu stronach, i że udało się znaleźć i Amerykanom i, i stronie ukraińskiej o wiele więcej jakby wspólnych spraw i wspólnych stanowisk i zbudowano w jakimś sensie wspólny język. I to dla nas jest kwestia absolutnie fundamentalna. Mieć po swojej stronie dla bezpiecznej Ukrainy, Ukrainy, która nie kapituluje, okej, okay. Ukrainy, która przyjmuje pewne warunki podyktowane rzeczywistością, Ukrainy rozsądnej ale równocześnie nie, nie, niepodległej i niepoddanej wpływom Moskwy. To jest coś, co jest absolutnie bezcenne z naszego punktu widzenia i tutaj rola Stanów Zjednoczonych jest oczywiście fundamentalna. Także można powiedzieć, że za wcześnie, aby ogłosić sukces, I ale to poczucie ulgi jest wyraźne i, i wisi w powietrzu chyba nie, nie tylko w Warszawie. Chcę także no, rzecz dla mnie bardzo ważną podkreślić. Prowadzimy wspólnie między innymi Panem Premierem Kosiankiem Kamyszem i dzisiaj będziemy to realizowali sprawy dość skomplikowane. I jak wiecie, yy, yy, reprezentować Polskę dzisiaj z naszym twardym stanowiskiem proukraińskim, a równocześnie bardzo ostrożnym, to wymaga naprawdę yy, takiej poważnej gry, w dobrym tego słowa znaczeniu. Więc yy, jeszcze raz ponowię mój apel do, do opozycji. Ja rozumiem, opozycja jest dzisiaj rozdygotana, nie może pomóc, albo nie chce, ale jest rzeczą bardzo ważną, żeby nie, nie siać dezinformacji, bo to są kwestie naszego bezpieczeństwa. Jeśli dzisiaj ta rozdykotana opozycja nie może pomóc ojczyźnie, bo wiem, że rządowi nie będzie chciała, ale ojczyźnie, no to dobrze byłoby, żeby przynajmniej tak jak to miało miejsce choćby dzisiaj rano, nie, nie, nie kłamać, nie dezinformować, bo tutaj każde słowo ma znaczenie i my te sprawy prowadzimy. I to mówię z przekonaniem i kompetentnie, i konsekwentnie, więc bardzo proszę, żeby wszyscy, którzy mają dobrą wolę, żeby nas wsparli, a ci, którzy nie mogą, to żeby nie, nie przeszkadzali. Wi wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz, bardzo proszę. Szanowny panie premierze, szanowni państwo, kontynuując ten wątek, to zjednoczenie jest absolutnie konieczne. Wyrazem dobrej woli, wyrazem zaproszenia było i wystąpienie pana premiera w parlamencie w ubiegły piątek. Debata. Jest zjednoczenie potrzebne. Jest zjednoczenie Polaków. Szkoda, że... Nie ma takiego rozeznania w patriotycznym podejściu do sprawy bezpieczeństwa Polski, Europy i świata po stronie opozycji. To nie chodzi o sympatie polityczne, tylko chodzi o rację stanu. I e, to wezwanie do nieślepego zjednoczenia w każdej sprawie, przecież my się bardzo różnimy, ale do zaakceptowania. Wektorów naszej polityki, polityki nie tylko rządu, ale polityki polskiej, wektorów trzymać Rosję jak najdalej stąd, budować silne relacje transatlantyckie i wzmacniać siłę Europy, jest po prostu obowiązkiem patriotycznym. No i pytanie, czy środowiska opozycyjne są w stanie z tego obowiązku patriotycznego się wywiązać, czy dla nich ważniejsze jest prowadzenie jakichś wojenek, jakieś wpisy i, i krótkotrwałe emocje czy po, polska strategia bezpieczeństwa? Dla tej polskiej strategii bezpieczeństwa robimy wszystko. To jest sprawa naszego najważniejszego zadania. Dlatego ofensywa dyplomatyczna pan premier w Turcji, minister Sikorski z swoim odpowiednikiem z Ukrainy, ja za chwilę w Paryżu z ministrami Francji, Włoch, Niemiec, Wielkiej Brytanii, czyli największych państw europejskich. E, największy pod swoich armii, wydatków na zbrojenia, aktywności e, i również pomocy dla Ukrainy. I będzie o pomocy dla Ukrainy, która musi być i teraz, e, ale też w momencie, kiedy miejmy nadzieję, ten sprawiedliwy pokój, o który zabiegamy, e, będzie miał miejsce. E, o inwestycjach na Ukrainie, inwestycjach przemysłu zbrojeniowego, spółkach joint venture europejsko-ukraińskich z tej części Europy Zachodniej, do której się przecież zaliczamy z Ukraińcami to jest bardzo ważne żeby skorzystać z ich doświadczeń i chcemy my korzystać z doświadczeń dronowych Ukrainy bo ma największe dzieje w Europie doświadczeń pola walki bo nikt nie ma tak przetestowanej armii i potrzebujemy tych doświadczeń dlatego powstało centrum analizy szkolenia i treningu NATO Ukraina właśnie w Polsce bo Polska jest aktywna w tym wymiarze, to chcemy łączyć z naszymi sojusznikami z państw, z którymi się dzisiaj będę spotykał. To jest nowy format, który koordynuje działania zarówno wspierające Ukrainę, ale budujące potencjał naszych sił zbrojnych i uzupełnianie tego potencjału nawzajem, wykorzystanie środków, które zostały radykalnie zwiększone. Europa się obudziła, Europa chce inwestować w zbrojenia, chce inwestować w przemysł zbrojeniowy tylko musi być też możliwość zagospodarowania tych środków. Muszą być firmy, które będą w stanie wykonać nasze zamówienia. To powinny być firmy w dużej mierze europejskie, ale nie mogą one być z dwóch krajów w Europie, tylko muszą być właśnie z Polski i z innych państw, które dzisiaj mają największe zadania w umacnianiu wschodniej flanki NATO. Będziemy rozmawiać o roli też naszych państw w procesie stabilizacyjnym. Polska jasno określa swoją rolę bez Polski nie będzie wsparcia dla Ukrainy, Polska jest hubem logistycznym już dzisiaj i pełna gotowość jeszcze raz chcę zadeklarować pełną gotowość wszystkich naszych jednostek w Rzeszowie, całego hubu w porcie lotniczym. Jasiąka, który jest w pełnej gotowości do przekazywania pomocy państw sojuszniczych dla Ukrainy, pomocy europejskiej, ale bardzo dobra decyzja, że rusza też pomoc amerykańska. Już dzisiaj mamy informację, że pierwsze transporty sprzętu, który był wstrzymany w ubiegłym tygodniu, a dostarczony już do Polski, będą mogły trafić na Ukrainę. Przed chwilą rozmawiałem z naszym oficerem dowodzącym operacją w Pollock Hubie, czyli w Jasiące, w hubie natowskim, bo to nie jest już tylko Polski, ale natowski hub. Jesteśmy w pełnej zdolnościach operacyjnych do przyjmowania transportów samolotowych i dedykowania ich później na Ukrainę w różny sposób. To spotkanie w Paryżu będzie też pokazaniem roli Polski. Takie jest moje zadanie w wzmacnianiu wschodniej flanki NATO na granicy polsko-białoruskiej, polsko-rosyjskiej, ale też jako zaplecza infrastrukturalnego dla wojsk sojuszniczych amerykańskich, z której obecności się bardzo cieszymy i o nią bardzo mocno dbamy, ale wszystkich innych naszych sojuszników, którzy będą chcieli udzielać wsparcia i pomocy. To koresponduje z wizytą w Turcji. To jest symboliczne, że dzisiaj... W 26. rocznicę przystąpienia Polski do NATO, jednego z najważniejszych wydarzeń w naszej historii. Właśnie z Turkami będzie rozmawiał pan premier, będzie pan minister Domański, pan minister Tomczyk, który będzie opowiadał i angażował się w przemysł brojniowy. Turcja jest jednym z najważniejszych państw NATO. Obecność Turcji w NATO jest kluczowa dla również polskiego bezpieczeństwa, i Polska może wykonać ważną rolę i wykonuje tą ważną rolę jednoczącą sojusz, zarówno w ujęciu transatlantycki, jak i z państwem tureckim, który nie jest w Unii Europejskiej, ale musi być bardzo blisko jako nasz sojusznik w NATO. I Polska, jako łącznik wielu spraw prowadzących do wspólnego mianownika, jakim jest stabilizacja i bezpieczeństwo Europy i świata, wykonuje tą ważną misję i tą ważną rolę. Liczymy również na przemysł turecki jesteśmy otwarci na współpracę z przemysłem zbrojeniowym tureckim który ma duży potencjał to jest druga co do wielkości armia NATO ale też gigantyczne zdolności produkcyjne więc te wizyty ta strategia i ofensywa dyplomatyczna rządu jest podyktowana polską racją stanu pod którą się wszyscy jeżeli naprawdę życzą dobrze Polsce powinni dzisiaj podpisać jeszcze jeśli pan panie premierze pozwoli bo nie ma w tej chwili pytań, ale na pewno byście pytali też o kwestię yy, opodatkowania Big Techów, bo to by wzbudziło spore emocje. Jak, jak Państwo wiecie, mamy dzisiaj do czynienia na świecie z pewnymi nowymi trendami, jeśli chodzi o politykę celną, yy, podatkową, więc zgodnie z tym nowym trendem mogę powiedzieć, te podatki nałożymy, a może nie nałożymy. Na razie w rządzie nie ma pracy nad takim projektem, ale premier Gawkowski przygotowuje ewentualne projekty. Jak wiecie, myślimy o poważnych wspólnych inwestycjach. Potrzebujemy tych inwestycji, dobrej współpracy, jeśli chodzi o różne aspekty od energetyki, militarną, no, na każdym praktycznie polu. Więc zgodnie z panującą dzisiaj modą mogę powiedzieć, że zobaczymy.